Czcigodny księże biskupie Mirosławie, umiłowani bracia kapłani, drogie siostry zakonne, szanowny panie prezydencie, szanowny panie senatorze Rzeczpospolitej, panie starosto, drodzy organizatorzy tegorocznego Orszaku Trzech Króli w Grodzie Krzywoustego, szanowni kochani rodzice, babcie i dziadkowie, panie i panowie wychowawcy i nauczyciele, kochani młodzi przyjaciele, dzieci, twórcy szopek bożonarodzeniowych, kolędnicy misyjni, siostry i bracia. Kolejny już raz kończymy Płocki Królewski Orszak u gościnnych księży Salezjanów na naszej Stanisławówce. Orszak, któremu przyświecają w tym roku słowa kolędy, dzisiaj w Betlejem. Słowa cuda, cuda ogłaszają. Sięgamy w ten sposób do historii, która pozwala nam świętować stulecie urodzin Jana Pawła II, a tym samym cud jego wspaniałej świętości. Będziemy też razem przeżywać cud beatyfikacji sługi Bożego Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, który, przypomnijmy to, przyszedł na świat w Zuzeli, w ówczesnej diecezji płockiej. I wreszcie cud nad Wisłą. Nad Wisłą także tu w Płocku, tak mężnie bronionym wiek temu przez jego mieszkańców przed bolszewicką nawałnicą. Ogłaszając i świętując te wszystkie cuda z przeszłości, wyrażamy pragnienie, by owocowały one nowymi cudami dzisiaj. To był, bracia i siostry, wstęp. A teraz czuję się w obowiązku, żeby was zwyczajnie po chrześcijańsku przywitać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To przecież moja pierwsza celebra jako pasterza diecezji po pół roku nieobecności wśród was. Nieobecności ciałem, ale nie sercem. Nieobecności fizycznej, ale nie duchowej. Pół roku, 6 miesięcy, które spędziłem na Srebrnej Górze w Krakowie wśród ojców kamedułów na modlitwie, kontemplacji, medytacji.
W ciszy pustelni, w milczeniu, poście i pokucie. Wstawałem razem z kamedułami dzień w dzień o 3:30 na głos dzwonu, by razem z nimi odmawiać psalmy, medytować Słowo Boże, odprawiać msze i modlić się za Kościół, który w 2007 roku jako biskup poślubiłem, czyli nasz Kościół Płocki. Co w tym czasie przeżyłem i jak to przeżyłem, niech pozostanie tajemnicą Boga i tajemnicą mojego serca. Chcę wam tylko dzisiaj, kochani, w dniu podjęcia przeze mnie na nowo wszystkich obowiązków pasterskich, powiedzieć, że był to czas najbardziej intensywnej biskupiej pracy, biskupiego urobku, jak się mówi na Śląsku. Bo przecież w życiu chrześcijanina wszystko musi rozpoczynać się od zjednoczenia z Bogiem, od modlitwy. Przecież życie chrześcijańskie to pełne miłości obcowanie z Bogiem w rodzinie, w urzędzie, w szkole, w warsztacie, w biurze, w gospodarstwie. O ile więcej, o ile bardziej takim obcowaniem powinno być życie biskupa, pasterza, odpowiedzialnego za trwanie we wierze, nadziei i miłości w sercach cząstki powierzonego mu Kościoła. To właśnie w tym biskup ma być pierwszy. Nie pierwszy w zaszczytach, ale pierwszy w bliskości z Panem. Pierwszy na modlitwie, medytacji i kontemplacji. Pierwszy w poście i pokucie. Nie mówię tego, kochani moi, by zbierać jakieś pochwały czy słowa podziwu, jakiż byłby to dysonans, zgrzyt tu przy żłóbku, w tej atmosferze pokory, ubóstwa i cichości stajenki. Mówię to po to, by jeszcze raz wyznać wobec was, jakiego Kościoła pragnę. Pragnę Kościoła modlitwy, który modlitwy uczy, Kościoła adoracji, Kościoła, który na adoracji trwa, Kościoła Eucharystii, który pamięta, że bez mszy świętej, bez głęboko sprawowanej i przeżywanej Eucharystii po prostu go nie ma. Nie ma Kościoła bez Eucharystii. Kościoła, który dba o prostotę i dobre przygotowanie do służby swoich obecnych i przyszłych kapłanów.
Nie Kościoła, który wciąż lęka się zagrożeń ze strony świata, ale Kościoła, który swoje powołanie upatruje w radosnym ukazywaniu Ewangelii jako sensu ludzkiego życia. Bo przecież taka właśnie płynie nauka z betlejemskiego żłóbka. Bo taką właśnie naukę przekazują nam trzej mędrcy, królowie wędrowcy, królowie w drodze, których śladami przemierzyliśmy dzisiaj ulice naszego miasta. Dziękuję Wam, drodzy moi, za ten diecezjalny, królewski orszak Anno Domini 2020. Dziękuję wszystkim organizatorom orszaku, zarówno ze strony władz miasta, jak i ze strony kurii diecezjalnej. Dziękuję szkołom, stowarzyszeniom, policji, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej, harcerzom, a także kolędnikom misyjnym, którzy podtrzymują tradycję polskiego kolędowania, a zarazem wspomagania naszych misjonarzy i misjonarek. Szczególnie pragnę podziękować twórcom i uczestnikom konkursu na rodzinną szopkę bożonarodzeniową. Konkursu organizowanego za pośrednictwem tak wielu przedszkoli, szkół i placówek wychowawczych naszego miasta. Wiecie, kochani, że Ojciec Święty, papież Franciszek, niedawno skierował do całego Kościoła list apostolski zatytułowany Admirabile Signum, czyli przedziwny, godny podziwu znak. Tym godnym podziwu znakiem jest dla papieża Franciszka właśnie żłóbek, szopka. Papież przypomina, że początek tej tradycji dał święty Franciszek z Asyżu, kiedy w 1223 roku w Greccio we Włoszech, 15 dni przed świętami Bożego Narodzenia, poprosił pewnego mieszkańca tego miasteczka o pomoc w spełnieniu swojego wielkiego pragnienia, mianowicie pragnienia naocznego ukazania tego, jak Jezus został położony w żłobie i jak pozostawał tam pod czułą opieką Maryi i Józefa w towarzystwie pasterzy pośród domowych zwierząt.
Pragnienie spełniło się w Boże Narodzenie owego 1223 roku. Święty Franciszek znalazł zasłany sianem żłób z Dzieciątkiem, Maryją i Józefem, z żywym wołu i osiołkiem. Od tamtego czasu, pisze papież Franciszek, żłóbek wciąż nas wzrusza. Wzrusza przede wszystkim dlatego, że ukazuje czułość Boga. Czułość Boga. Bóg jest czuły. Ukazuje, jak Stwórca Wszechświata zniża się do naszej małości. Jak w Jezusie daje nam brata, który wychodzi, aby nas szukać. Kiedy gubimy drogę, daje nam wiernego przyjaciela, który jest zawsze blisko nas. Daje nam swego Syna, który przebacza i podnosi, gdy upadniemy w grzechy. A kiedy zbliża się święto Objawienia Pańskiego, w żłóbku umieszczone są trzy figury mędrców, żeby przypominali nam, że można przychodzić nieraz z bardzo daleka, z bardzo daleka, aby dotrzeć do Jezusa. Aby przypominali nam, że można być bogatym i uczonym, a wciąż spragnionym nieskończoności, wciąż spragnionym Boga. Kochani rodzice, babcie i dziadkowie, księża, siostry, panie i panowie wychowawcy, nauczyciele, kochane dzieci i wy, młodzi przyjaciele, niech trwa w was duch, duch tego orszaku. Przez cały rok cuda, cuda ogłaszajcie. Cud bliskości z Bogiem, którego uosobieniem byli święty Jan Paweł II i prymas tysiąclecia. Cud męstwa naszych ojców i matek, który spełnił się w Płocku, także tu na Stanisławówce w 1920 roku. Cud boskiej czułości. Amen.